Siemano, widzowie, e, w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator Z, bo to nie jest Pet Simulator X, tylko Pet Simulator Z, dlatego mam e, tak bardzo dużo huge petów, bo to jest Pet Simulator Z, to nie jest Pet Simulator X, więc dzisiaj będziemy robić opening w Pixel Worldzie. Dzisiaj będzie polowanie na e, Huge Pixel Cata, oczywiście y, opening dzisiaj próbujemy z Oh My God Lucky Boostów coś zrobić, więc y, kupujemy już trzy jajca i zaczynamy opening, więc uwaga, z pierwszych jajec nam wylatuje Golden Pixel Wolf, dobra. Ja jeszcze sobie odbie- odbierzemy free jajko, uwaga. Golden Huge Cat, pięknie, Golden Huge Cat. Powiem wam, Pet Simulator Z to jest najlepsza podróba, tylko czasami jak ileś razy się tam, jak się wejdzie na Pet Simulatora, to się wywa- to się kogoś wywala. Ale ja tak, pr- ja wchodzę do Pet Simulatora cały czas, żebym chociaż w nią zagrał, więc, e, więc no. Dzisiaj taki będzie długi opening, bo ja w sumie, e, e, bo ja tego openingu się nie doczekałem, więc e, dzisiaj będzie opening. I oczywiście jak wkrótce nagram live'a, to dołączcie na mój serwer do Pet Simulatora Z. Tylko niestety mm, nie wiem, czy tam trady są, ale tam trady są dostępne i tam się można petami tradować, więc e, ja robię polo- moje pierwsze polowanie na Huge Pixel Cata, może się uda. Nie wiem, bo to jest moje pierwsze polowanie na Huge Pixel Cata, więc później po pierwszych pięciu minutach filmu e, zrobimy jeszcze opening w A- Axolotl Oceanie albo w czymś innym opening i tu trafia się Rainbow Pixel Wolf. Mm, oczywiście te pety będą Dark Matter porobione, a ja wam powiem, jaki jest mój najmocniejszy huge pet tam w drużynie, więc mój najmocniejszy huge pet to jest Huge Dino, więc bo sobie go kupiłem i jeszcze y, mam tutaj Huge Crown Cata, Rainbow Spiked Red Panda. Tylko nie denerwujcie się, widzowie, ale te pety nie istnieją tak naprawdę w Pet Simulator. Ale, mo- ale Huge Cat i Huge Pog Cat oraz Huge Hell Spider, one są w Pet Simulatorze już. One już są w Pet Simulatorze. Ale Wildfire Cat chyba też jest w Pet Simulatorze już. Bo chyba widziałem na miniaturce update'u, że chyba już był Wildfire Cat. Czy nie było Wildfire Cata? Dajcie znać w komentarzu, jak się pomyliłem, bo e, nie wiem, bo bo tutaj e, wszystko. O, i tu już pierwszy Pixel Demon, pięknie. Kolejny mój pierwszy Pixel Demon tutaj w tym openingu, bo już mam trzy Pixel Demony. I ja dzisiaj będę robić Goldena. Oczywiście też Dark Matter te Pixel Wolfy zrobię. E, bo dzisiaj opening będzie gruby, więc no.
A tutaj same, a tutaj widzicie, widzę, widać, że w openingu już mam tam wielką kupę Pixel Wolfów. Widzicie, ile ich tu mam, widzowie. Może na pewno je dostaniecie. Te Pixel Wolfy. Ja, ja będę robić fuzję z tych Pixel Wolfów, jak oczywiście się da zrobić fuzję z tych Pixel Wolfów. I później będziemy z nich właśnie robić fuzję. Jak e, trafię wystarczająco e, slimy i Pixel Wolfy, to z nich będę robić fuzję. No i mamy tu już kolejnego Pixel Demona, pięknie. Jest kolejny Pixel Demon i za chwilkę tepniemy się na plażyczkę, gdzie miałem nagrać piosenkę Super Wakacje, ale nie nagrałem, ale to nic. Em, dobra, Pixel Demon kolejny, więc spoko loko. E, mamy Pixel Demona znowu. Kolejny Pixel Demon, chyba już Golden będzie do zrobienia. Więc dobra, e, jeszcze jakieś, jakieś dziewięć jajec i możemy pędzić na... Jeszcze ileś tam otworzeń i możemy pędzić na plażyczkę. Bo dzisiaj jeszcze malutki, malusi opening zrobię. Ale widać e, teraz tutaj e, w Pet Simulatorze tak często się nie trafiają Pixel Demony, bo ja w Pet Simulator X mam tylko dwa Pixel Demony, a, a w Pet Simulator Z mam ich już sześć, to na sto procent już będzie golden, więc to w sumie fajnie. Dobra, mamy tu kolejne Pixel Wolfy i muszę tam więcej slime'ów trochę trafiać, bo ja chcę porobić sobie zarąbiste fuzje. Dobra, mamy Pixel Demony, więc spoko, teraz możemy pędzić już na plażyczkę. Tylko jeszcze przesunę sobie na chwilkę moją twarzyczkę, bo jakoś mm, niektóre filmy będą właśnie z kamerką, bo w sumie e, mam, bo i tak, dobra, odpalamy hoverboarda i pędzimy. Oczywiście mój ulubiony hoverboard oczywiście z balonami, z balon, z balonowe, balonowe są oczywiście. Ale ja nie mogę zrobić fuzji, nie wiem czemu, ale dobra. Nie wiem czemu, ale ja nie mogę fuzji w ogóle zrobić. Jezu, e, fuzowanie petów jest takie trudne. Ej, czemu ja nic nie mogę zrobić? Jezu, ta gra jest serio zbugowana, bo tu X-a w ogóle kliknąć nie można. O, dobra, jest, kliknęło się. No niestety fuzji nie zrobimy, to w złej wiadomości, widzowie, no szkoda. Fuzji niestety nie zrobimy, więc jedyne co muszę zrobić, to zostawić te Pixel Wolfy. Jak będziecie ze mną grać na live'ie, może to... O, i mamy Huge Spiked Pandę! O, widzisz, mamy Huge Peta. No i kozacko. Dobra, mamy Huge Peta, udało się. Mamy kolejnego Huge Peta. I jeszcze stąd na pewno wyleci Water Wolf.
A nie, Huge Crown Cat! Ej, no to ten Oh My God Lucky Boost to serio on działa. Że ja z niego trafię huge pety, więc spoczko. Spoko, więc ja mam taki ładny balonowy hoverboard, który widzowie oczywiście uwielbiają. I tu mam właśnie moje pety i jeszcze. Dobra, ale na szczęście goldeny zrobimy, więc jest dobrze. Goldeny chociaż zrobimy, to dobrze. Chociaż goldeny zrobimy, to. No to tu są e, te Red Pandy, Wildfire Caty. O, widzicie, tu mamy właśnie wszystkie Pixel Wolfy i sobie golden zrobimy. Widzicie, ja mam tutaj potężną armię Pixel Wolfów i bardzo dużo goldenów będzie. Dobra, mamy jednego goldena, proszę bardzo. Mamy jednego goldena. Jeszcze z tych innych petów sobie zrobię golden, bo. No nie, czemu to się tak glitchuje? No halo. O, dobra. Nie wiem, czy to za wpływ internetu, czy za wpływ glitcha po prostu. To chyba bardziej za wpływ internetu, bo wszystko tam działa. Bo teraz internet jest trochę u mnie lepszy. Dobra, będzie dużo Golden Pixel Wolfów, ale już trochę mniej mam. Jest już tak mało mi Pixel Wolfów zostało, widzowie. Bardzo mało mi już zostało. Prawie mało, ale trochę Goldenów chociaż zrobimy. I będzie po sprawie. Jeszcze jednego Golden Pixel Demona zrobię, więc będzie kozacko. Dobra. A nie, nawet jeszcze dwa Golden Pixel Wolfy zrobię. Bo w sumie e, Pixel Wolfów będzie troszkę i tutaj jestem na łóżku moim pięknym. Pięknym moim łóżeczku, które już. Jestem w ogóle w czerwonej koszuli. Bo ja bardzo lubię kolor czerwony. Dobra. Jeszcze jednego Pixel Wolfa, nawet dwa mogę jeszcze zrobić golden, więc w sumie spoko loko, więc dobra. Jaka będzie potężna kupa Pixel Wolfów, że ja dwa rainbowy zrobię jeszcze. Dwa rainbowy chyba. Albo więcej. Bo to jak zobaczyliście poprzedni odcinek, to fajnie, bo. A dzisiaj nagrywam Pet Simulator Z. Dobrze, że ta gra nie jest glitchowana, więc. Ej, jak ja dużo tych Pixel Wolfów będę tu mieć golden, matko. Ej, nawet zrobiłem sukces osiemdziesiąt osiem procent, fajnie. Tylko e, e, bardzo mi jest smutno, bo ja w Pet Simulator X nie udało mi się zrobić e, Golden Lukiego. Bardzo mi było smutno wtedy. Ja nie mogłem go- Golden Lukiego w ogóle zrobić. W ogóle nie mogłem zrobić. Miałem osiemdziesiąt procent, a nie wiem czemu, ale z jakiegoś powodu straciłem je.
Dobra, tu jeszcze można hardcore pety zrobić. Ja oczywiście mogę zrobić. Ej, nawet można tego huge'a zrobić, ale nie, nie, nie będę mojego huge, pięknego mojego huge hell spiderka, nie będę sobie go, bo inaczej go stracę i... I będzie tragedia. Dobra, Crown Corgi i jeszcze Wildfire Cat, więc... I dobra, czas porobić sobie jeszcze goldeny, bo w sumie rainbowy, bo w sumie rainbowów mam trochę, jeszcze polecimy do Dark Matter, żeby zrobić sobie ten full, ten, żeby... Mój, mój najmocniejszy to jest golden, ale golden Pixel Wolfów troszkę mamy, więc zrobimy sobie dwa w sumie goldeny. W sumie dwa goldeny chyba zrobimy. Tu mam jeszcze trzy Pixel Wolfy golden, więc z nich na pewno nie, nie będzie goldena. Bo tutaj mam już tylko cztery. A nie też sukces sześćdziesiąt trzy procent. Ha. Śmiesznie, dobra. Dobra, mamy Golden Pixel Wolf. Teraz je będziemy robić Dark Matter, więc... O, mamy jeszcze Wildfire Cata, jeszcze Exclusive jajco nam się tutaj odblokuje, będzie po sprawie. You cannot glide this gift. A, dobra, jest. Dobra, mamy. Uwaga! Huge Cat! Dobra, jest Huge Cat jeszcze na koniec, dobra. Na koniec odcinka jeszcze Huge Cat i... O, jeszcze Traveling Merchant sobie odbiorę, jeszcze lecimy do Dark Matter. Na, na szybko ja sobie odbiorę, tutaj do shopu idziemy. Tutaj oczywiście pozdrawiam youtubera Kacponka i pozdrawiam też e, Daniela Piekielniaka, pozdrawiam i Tomka Czaple oraz Igora, oraz Igora. A, okej, Huge Dino, no to nie, to Huge Dino jest słaby. Rank gifty jeszcze nie można odebrać. I tutaj teraz lecimy do Dark Matter po Rainbowy. Dobra, jesteśmy już na tej mapie, gdzie jest Dark Matter. Oczywiście ustawiłem sobie też, kupiłem sobie upgrade'y, żeby lepiej chodzić. I dobra, mamy tu kolejnego jakiegoś Lucky Blocka. I mamy kot, mamy znowu tego Wildfire Cata. I oczywiście sprawdźmy sobie moje pety w Dark Matter. Ja tu w ogóle nie miałem wsadzone. I dlatego sobie wsadzimy. Ja, wyszło aż ten. Mamy aż pięć Pixel Wolfów, więc wystarczającą formę Pixel Wolfów możemy tam wszystkie, e, te wszystkie tutaj huge pety. Za dwadzieścia dziewięć minut będzie właśnie mój Pixel Wolf tu wróci z Dark Matter i jeszcze te dwa Pixel Wolfy tam wsadzimy.
Za trzy dni wróci, więc będzie fajnie, więc no. Wtedy jak się wsadzi więcej e, tych, e, tych, jak się więcej wsadzi właśnie tych, no, jak więcej się tych petów wsadzi do Dark Matter, to wtedy o wiele szybciej wracają. Ja to jak oglądałem Cebulsona, to właśnie się do dzisiaj dowiedziałem, więc no. Tepnę się na Pixel World i już się z wami żegnam, widzowie. E, więc... No więc tak, e, zostawcie subskrypcję na moim kanale, zostaw suba, lajka po więcej odcinków z Pet Simulatora, z Robloxa albo więcej odcinków z Stumble Guysów. I dzisiaj wam zapomniałem i w ogóle dzisiaj będzie nowy odcinek Country Balli, obiecuję, widzowie. E, do widzenia, bye bye!